Witam wszystkich serdecznie na najbardziej oczekiwanym wydarzeniu w branży beauty, targach L N E, które odbywają się w Krakowie. Nasze stanowisko firmy Alvi Prague jak zazwyczaj składa się z dwóch stref. Strefy wystawowej oraz ze strefy szkoleniowej. Na naszej strefie wystawowej znajdziecie Państwo urządzenia do modelowania sylwetki, odmładzania, lasery do usuwania owłosienia, zamykania naczynek oraz usuwania tatuaży. Oraz kombajny kosmetologiczne, więc każdy specjalista dobierze dla siebie indywidualny, wymarzony sprzęt. Na naszej strefie szkoleniowej cały dzień odbywają się pokazy, gdzie nasi szkoleniowcy chętnie się dzielą z Państwem wiedzą. Więc zapraszamy, żeby poznać najnowsze trendy rynku beauty oraz pogłębić swoją wiedzę w zakresie beauty. Także chciałabym przypomnieć, iż mamy własny showroom w Warszawie na ulicy Hlonda. Zapraszamy serdecznie na test drive, na prezentację, na odbycie szkolenia albo po prostu zakupić sprzęt.